Spocznij. Baczność. Kolejno. Odlicz.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Baczność. Uczniowie do meldunku. Wystąp.
Zgłaszam uczniów klasy 5D gotowych do musztry. Zgłaszam uczniów klasy 5B gotowych do musztry.
Wstąp. Baczność. Na wprost do raportu. Patrz. Panie dyrektorze, wychowawca klasy 5D Sławomir Kramarz zgłasza uczniów z klas 5B i 5D gotowych do musztry z okazji szóstego pikniku z patronem szkoły.
Czołem uczniowie!
Czołem, panie dyrektorze!
Całość, baczność! W lewo, zwrot. W lewo, zwrot. Tył, zwrot. Spocznij. Baczność. Krok na wprost. Marsz. Spocznij, baczność. Do dwóch, odlicz.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1.
Baczność. W czwórki w prawo. Zwrot. Spocznij. Baczność. Za mną.
Tam ostrożnie z tyłu parkują pojazdy jeszcze wojskowe, także musimy tam zwrócić uwagę na dzieci, tak?
I na wąskie poleciało.
Także uczniowie udali się na poligon, gdzie przejdą dodatkowe jeszcze szkolenie i później do nas wrócą. Tam, jeśli ktoś ma kłopot z zaparkowaniem pojazdu, mamy dodatkowy parking w przedszkolu. Parking w przedszkolu, jeżeli ktoś ma kłopot z zaparkowaniem pojazdu, można tam przestawić swój samochód.
Może potajemnie kochać i po nocach tęsknisz
Mateusz! Śpiew!
Słońce osuszy twarz, idziesz i liczysz naboje ostatnie trzy. I nie chybisz już, to wiesz. Róża czerwono, biało pięknie bez, nic nas nie czeka, chociaż krucho jest.
Chodź, chodź. Dwójki w lewo. Front. Chodź. Chodź. Prawo. Zwrot. W tył. Zwrot. W lewo. Zwrot. W tył. Zwrot. Grupa w miejscu. Rozejść się. Grupa! Frontem w tamtą stronę, obrócić się wszystkim frontem. Na 3, 4, nie ma takiej komendy. Będzie ukłon. 3, 4.
Bardzo dziękujemy uczniom klasy 5 B i 5 D i panu Sławkowi Kramarzowi za przygotowanie pokazu musztry wojskowej.